Siemaneczko, z tej strony Gamer kropka P L, bo niedawno zmieniłem nazwę, więc teraz będę mówił, mówił, e, że jestem Gamer kropka P R, P L, i to jest informacja dotycząca mojego serwa. W ogóle tak ogólnie współpraca techniczne, szykowanie z kolejnej edycji. Czekajcie chwilę, muszę się zalogować. Dobra, jestem już y, zalogowany. Ym, I aktualnie właśnie będziemy budować nowy spawn teraz i chciałem tak, w ogóle tak tutaj już w tej edycji zmieniłem y, wygląd rang, bo teraz właściciel pisał na zielono i było niepogrubiony, a teraz jest pogrubiony. Tutaj w administracji tutaj wygląd rang niektórych zmieniłem, że tutaj te od admin w górę są pogrubione. Um, Okej. Okay. I oczywiście będzie nowy spawn. I tak, informacja jest taka, że jeżeli prze, przez tydzień będzie, będzie, um, będzie y, ten, będzie grało y, przeciętnie tak co najmniej piętnaście graczy, no piętnaście graczy, to nie jest dużo, y, na pewno z łatwością możecie dać radę, to, to mm, będzie wielka nagroda. Otóż, ym, otóż yy, od, odpalę rekrutację na admina po prostu. I tak, albo możecie tą rekrutację na T S-ie, y, na T S-ie y, robić rekrutację, ale ja muszę być wtedy online, nie? Y, czekajcie, bo TeamSpeak musi mi się włączyć, dajcie mi chwilę. Dobra. I tak w ogóle też w swoim TeamSpeaku coś zmieniłem, rangi zmieniłem. Teraz dużo lepiej wyglądają.
Connected.
Ym, ścina przez to nagrywanie, dobra. Ogólnie tak wyglądają. Y, no, ale jeżeli chodzi o rekrutację, no to tu macie, tu macie rekrutację na y, helpera, moderatora i admina. I jak chcecie po prostu rekrutację sam online, chcecie rekrutację tak, że po prostu na, bie na bieżąco, że po prostu by, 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 będę sprawdzał, czyli że od razu, to po prostu to muszę być online, wtedy wchodzicie na TeamSpeaka razem ze mną i, i ja was przenoszę, bądź wy sami y, przychodzicie, y, przy, wchodzicie na, na, na kanał, gdzie będzie ta rekrutacja włączona.
Channel switched. Channel switched. Channel switched. Channel switched.
Tutaj możecie rekrutację pisać na tego admina wtedy. A jak ja nie będę online, a będziecie się niecierpliwi, będziecie chcieli szybko napisać rekrutację, to po prostu ym, na moim forum piszecie.
Disconnected.
Już wam zaraz pokażę, jak to, jak to trzeba robić.
Wchodzi, wchodzicie na moje forum, mineforum kropka dwa kropka p l, znaczy la kropka p l. Wchodzicie w rekrutację. I tak, y, tutaj macie wszystkie rekrutacje, to niedługo będzie na admina, no w takim razie wejdźmy sobie na admina, tylko na razie jest o, wiecie, wiecie co trzeba zrobić, bo on już wam mówiłem przed chwilą. E, wchodzicie tu, y, wchodzicie teraz rekrutację na admina, no i tutaj kopiujecie sobie pytania, ale ścina, Boże. Um, kopiujecie sobie pytania, wszystkie, y, ta, tak sobie kopiujecie. Boże, tak sobie kopiujecie. Jak ktoś nie wie, jak kopiować, to się zaznacza i się klika copy um, lub kopiuj, zależy jaki system macie, czy angielski, czy polski. Um, skopiowaliście, wchodzicie znowu w rekrutację i jak będzie na przykład właśnie do admina nie dawał, to potem wchodzicie do napisane rekrutację do admina. Um, tworzycie nowy temat. Tylko trzeba się zalogować i wtedy tam wklejacie i, odpowia i odpowiadacie na te pytania. I po jakimś czasie, bo ja tutaj często sprawdzam, często przeglądam to forum, więc szybko wam sprawdzę, to, yy, to jeżeli zdaliście, przenoszę to do rekrutacji zaakceptowanych. Natomiast jeśli nie, to przenoszę to do rekrutacji odrzuconych. No i tyle, co chci, tyle z, jeżeli chodzi o tą rekrutację. Więc tyle, co ja wam chciałem powiedzieć. Pamię, przypominam wam jeszcze raz, piętnaście graczy średnio przez tydzień równa się, ja tutaj w ogóle zakopię, bo to trochę tak brzydko wygląda, równa się rekrutacja na admina. Nie, tutaj nie mogę tak zrobić jedynie, bo, bo na terenie areny nie można budować. Równa się rekrutacja na admina, a naprawdę opłaca się, bo to dużo komend jest, naprawdę bardzo dużo, około trzydziestu. Tam nawet piszę, ile macie. Yy. No.
Jakie dobre poprawki tutaj robię. Tutaj będzie budowany spawn niedługo. No i tam chwilę potrwają te prace techniczne, odpalam i możecie, i możecie zacząć robić to, co, to, to, co ja wymagam, by odpalić rekrutację na admina. I, na, i tyle, co chciałem wam powiedzieć w tym odcinku. Tyle, tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć, pa!